Cześć, jestem Magda z selfmastery.pl. Dzisiaj kontynuacja tematu stylów przywiązania. Opowiem o tym, jak osoby o różnych stylach przywiązania wpływają na siebie wzajemnie w relacjach i o tym, jak przez to wyglądają ich relacje. W poprzednim filmie mówiłam o czterech stylach przywiązania: bezpiecznym, lękowym, unikającym i zdezorganizowanym. Dla przypomnienia powiem, że style przywiązania to są mapy, w oparciu o które nauczyliśmy się budować relacje i w nich funkcjonować. Te mapy służą nam do zarządzania bliskością w relacjach i mogą się zmieniać. Albo pod wpływem naszych świadomych działań i wyborów, albo kompletnie poza naszą kontrolą. Oczywiście najlepiej, żeby jednak zmieniały się pod naszą kontrolą, ale do tego potrzebujemy odpowiedniej wiedzy i narzędzi. Dobrze jest pamiętać o tym, że granice pomiędzy stylami przywiązania nie są ostre. I nawet jak dzisiaj bliżej Ci do jakiegoś konkretnego stylu, to wcale nie znaczy, że tak już zostanie i że to się nie zmieni. Jest tutaj naprawdę duża przestrzeń do tego, żeby przesuwać się pomiędzy tymi stylami i je zmieniać. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo to znaczy, że jeżeli coś w Twoich relacjach nie działa, to możesz coś z tym zrobić. Możesz wykorzystywać swoją wiedzę o teorii więzi do tego, żeby tworzyć lepsze związki, w których będzie dużo ciepła i bliskości, a mało lęku i obaw. Nawet jeżeli teraz Twój styl przywiązania temu akurat nie sprzyja. I to wszystko brzmi naprawdę kusząco, ale na tym nie koniec, dlatego że sama wiedza o stylach przywiązania to jeszcze za mało. To jest tak naprawdę dopiero początek. Sam opis stylów nie mówi nam za dużo o dynamice relacji pomiędzy osobami o tych samych albo o różnych stylach przywiązania, a od tej dynamiki zależy efekt, czyli to, jak nasza relacja będzie wyglądała. Wiadomo, że relacja jest czymś więcej niż tylko sumą części. Tak samo jak połączenie wody i ognia daje nam parę wodną, która nie przypomina ani wody, ani ognia, czyli powstaje jakaś nowa jakość, tak samo jest w relacjach. Jakaś nowa jakość powstaje dzięki połączeniu dwóch osób o tych samych albo o różnych stylach przywiązania. I co ciekawe, okazuje się, że kiedy znamy swój styl przywiązania i znamy styl przywiązania partnera, rozumiemy dynamikę wzajemnego wpływania na siebie tych stylów, możemy dosłownie przewidywać, co w naszej relacji się będzie działo. Możemy przewidywać swoje zachowania i zachowania partnera. I tym sposobem możemy wpływać na efekt. Możemy świadomie budować swój związek albo go zmieniać. Nie wyobrażam sobie cenniejszej wiedzy pod warunkiem, że naprawdę jej będziemy używać.
Jak sobie to wszystko uprościmy, to wyjdzie nam, że z perspektywy teorii więzi możemy określić trzy główne kombinacje stylów przywiązania w relacjach. Osoba bezpieczna w relacji z osobą bezpieczną, osoba bezpieczna z pozabezpieczną i pozabezpieczna z pozabezpieczną. Tutaj też będą różne podkategorie, bo mamy trzy style pozabezpieczne, dlatego tych kombinacji potencjalnie jest więcej, ale ja nie będę dzisiaj się w to za bardzo zagłębiać. Zostaniemy sobie na tym głównym poziomie. Zacznę od relacji, w której obie osoby mają styl bezpieczny. Jak taka relacja wygląda? Jak w ogóle zachowują się w niej partnerzy? Jaka jest tutaj dynamika? Wiemy już, że osoba o stylu bezpiecznym jest stabilna emocjonalnie i raczej nastawiona na długotrwałe związki. Ona nie przeżywa w relacji jakichś większych huśtawek emocjonalnych. Nie martwi się za bardzo ani bliskością, ani odrzuceniem. Jest jednocześnie otwarta na relacje i na partnera, ale też potrafi być asertywna i stawiać jasne granice. Nie ucieka od partnera, ani się do niego nie przykleja za bardzo. Żyje sobie w takim przekonaniu, że zasługuje na miłość, szacunek i akceptację. Dlatego też podchodzi do relacji i do partnera z dużym zaufaniem, ale kiedy ktoś nadużyje tego zaufania, nie trzyma się relacji na siłę, jest w stanie po prostu odejść. Nie boi się być sama, ani nie boi się bycia w relacji. Jak w takim razie wygląda relacja dwóch osób o bezpiecznym stylu przywiązania? To jest relacja równorzędna, w której obie osoby mogą na sobie polegać. Mogą zwrócić się do siebie o pomoc. Z drugiej strony nie narzucają się z tą pomocą. To nie jest na siłę. To u nich nie jest ani wymuszone, ani przesadne. Partnerzy w takiej relacji są jednocześnie wolni i zależni, czyli są zdrowo współzależni. Istnieje osobna przestrzeń dla każdej osoby i istnieje też miejsce na bliskość, czyli jest przestrzeń niezależna od relacji i wspólna przestrzeń w relacji. One się wzajemnie przenikają i wzmacniają więź pomiędzy partnerami. W takiej relacji obie osoby mogą się rozwijać niezależnie i razem. Mało tego, wspierają się w swoim rozwoju indywidualnym. W takiej relacji też króluje szczerość, bo obie osoby czują się w niej bezpiecznie i też nie boją się przesadnie tego, że zostaną same i że partner odejdzie, jak powiedzą prawdę na przykład. Nie mają takich obaw. Wybaczają i jest im wybaczane, czyli wybaczają sobie błędy i nie szukają ucieczki przy najmniejszym nieporozumieniu. Nie skreślają relacji tak łatwo, ani partnera tak łatwo. Nie są też o siebie specjalnie zazdrośni. Raczej jak coś im nie pasuje, coś im się nie podoba albo jak coś ich niepokoi, to po prostu mówią o tym wprost. W ogóle dużo rozmawiają i mogą rozmawiać o wszystkim albo o niczym i też jest dobrze.
Celem rozmów dla takich osób nie jest zranienie albo poniżenie partnera, tylko wysłuchanie go, zrozumienie i dostosowanie swoich działań i zachowań do tego, co partner prosi. Oczywiście w ramach rozsądnych, indywidualnych granic. A te granice zwykle nie są w takiej relacji przekraczane, bo osoby o stylu bezpiecznym nie żądają w relacji jakichś niestworzonych rzeczy, ani nie czepiają się szczegółów. Raczej są skupione na tym, żeby dawać partnerowi to, czego on potrzebuje i stawiają swoje potrzeby na tym samym poziomie. Nawet jak mają jakieś nieporozumienie, to zakładają dobrą wolę z drugiej strony i generalnie mają wspólny cel. Takie osoby po prostu chcą się w relacji dogadać. Potrafią się wznieść ponad słowo i naprawdę starają się zrozumieć, skąd emocje albo zdenerwowanie drugiej osoby. Patrzą ponad to, co partner mówi, raczej szukają w tym znaczenia, zrozumienia i sensu. Bardzo pomaga im w tym zresztą świetna inteligencja emocjonalna. I kiedy z obu stron tak to wygląda, to nic nie jest tutaj wymuszone ani wstrzymywane. Nikt nikim nie manipuluje. To sobie płynie naturalnie. Relacja jest azylem, bezpieczną przestrzenią, w której każdy może być sobą. Takie osoby po prostu są w relacji i tyle. Nie kombinują za bardzo. Jest w tym wszystkim naprawdę duże poczucie bezpieczeństwa i stabilności opartej na zaufaniu i wolności. Tak jak mówiłam wcześniej, taka relacja jest najbliższa zdrowej współzależności. W następnym filmie będę mówiła o tym, jak zbliżyć się do stylu bezpiecznego, jeżeli jesteś osobą pozabezpieczną. Teraz następna kombinacja stylów, czyli osoba o bezpiecznym stylu przywiązania z osobą pozabezpieczną. I to jest naprawdę ciekawe połączenie, bo ono nie jest aż takie częste. Dlaczego? Dlatego, że dla osoby o stylu bezpiecznym najbardziej atrakcyjna jest inna osoba o stylu bezpiecznym, a dla osoby pozabezpiecznej atrakcyjne są osoby pozabezpieczne. Ale oczywiście to wcale nie znaczy, że nie zdarzają się związki osób bezpiecznych z pozabezpiecznymi. Jak najbardziej się zdarzają, istnieją takie relacje. W takiej relacji osoba pozabezpieczna może mieć wrażenie, że bezpieczny partner jest jakiś taki nudny, nieatrakcyjny, mało ciekawy. Będzie jej brakowało tutaj chemii, wrażeń, czyli w jej świecie wzlotów i upadków emocjonalnych. Dlatego, że w relacji z osobą bezpieczną wszystko wiadomo. Nic specjalnego się tutaj nie dzieje. A to nie jest wcale optymalna sytuacja dla osoby, która nie jest przyzwyczajona do tego, żeby tak po prostu się komunikować i tak po prostu dostać miłość.
Dla niej to jest podejrzane jakieś. Ona potrzebuje na tę miłość zapracować i zasłużyć, żeby czuć, że ta miłość jest coś warta i że jest prawdziwa. Dlatego może sabotować dobrą relację. A to z kolei nie jest komfortowe dla osoby o stylu bezpiecznym. Bo partner bezpieczny nie lubi jakichś dramatów, huśtawek emocjonalnych, nie lubi, kiedy ktoś się na przemian do niego za bardzo przykleja albo sztucznie tworzy dystans, żeby tylko coś się działo. Te osoby mają naprawdę tak różne oczekiwania i wyobrażenia na temat tego, jak związki powinny wyglądać i co się w nich powinno dziać, że takie relacje często się po prostu rozpadają. Ale załóżmy na nasze potrzeby, że taki związek trwa nadal. Co się w nim dzieje? Mamy tu dwa potencjalne scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że osoba o stylu bezpiecznym zachowa swoją bezpieczną pozycję i będzie reagowała na partnera pozabezpiecznego na tyle uspokajająco, że on nie będzie czuł ani potrzeby przyklejania się za mocno, ani szukania za dużego dystansu. Tak naprawdę taka relacja temu sprzyja, bo jest w niej jednocześnie bliskość i potrzebna przestrzeń. Bliskość i dostępność partnera koi osobę lękową, a przestrzeń daje oddychać osobie unikającej. W ten sposób osoby pozabezpieczne w takim układzie mogą przesuwać się w stronę stylu bezpiecznego i z czasem stać się dla partnera bezpiecznego bezpieczniejszymi partnerami. I to jest sytuacja idealna, dlatego że to jakby leczy osobę o stylu pozabezpiecznym z obaw związanych z bliskością, intymnością i zaufaniem, o ile oczywiście wytrzyma ten okres, w którym nie będzie z jej perspektywy chemii, czyli nie będzie tych wzlotów i upadków emocjonalnych. O ile osoba pozabezpieczna da po prostu szansę takiej spokojnej relacji z osobą bezpieczną. Bo ta chemia dla osoby pozabezpiecznej to jest nic innego jak uzależniające przyciąganie do partnerów pozabezpiecznych, którzy albo unikają bliskości, albo są emocjonalnie zależni. Ale osoba pozabezpieczna dzięki zrozumieniu tego schematu, dzięki zrozumieniu, do kogo ją ciągnie, może świadomie dać szansę relacji z osobą bezpieczną. I o to chodzi. Ale możliwy jest też drugi scenariusz, w którym osoba bezpieczna przesuwa się w stronę pozabezpieczną, czyli nie trzyma tej bezpiecznej ramy w relacji. I tutaj nie jest dobrze, dlatego że bardzo ważne jest to, żeby osoby bezpieczne taką ramę utrzymywały, na tyle, na ile to jest oczywiście możliwe w danej relacji, albo żeby po prostu dobierały sobie bezpiecznych partnerów. Jeżeli tego nie zrobią, bardzo dużo mogą stracić, bo ryzykują swoją naturalną zdolność do tworzenia bliskich, intymnych i zdrowych relacji w swoim życiu. Ryzykują też swój potencjalny, uzdrawiający wpływ na osoby pozabezpieczne. A bez tego będzie mniej osób o bezpiecznym stylu przywiązania i mniej zdrowych, dobrych relacji.
Właśnie dlatego wiedza o stylach przywiązania jest taka ważna i to dla każdego, nawet dla osoby, która doskonale radzi sobie w relacjach. Bo to, że style przywiązania można zmienić, jest bardzo korzystne dla osób o stylu pozabezpiecznym, ale niekoniecznie dla osób o stylu bezpiecznym. Dlatego one szczególnie muszą uważać, w co się pakują. Następne i ostatnie połączenie stylów przywiązania to jest połączenie stylu pozabezpiecznego z pozabezpiecznym. I tutaj możemy mieć różne warianty relacji pomiędzy stylami pozabezpiecznymi, lękowym, unikającym i zdezorganizowanym. Ale najczęściej mamy tu do czynienia z relacją pomiędzy osobą lękową i unikającą. I to jest naprawdę wybuchowa kombinacja. Wiemy, że osoba lękowa jest w relacji bardzo niepewna. Ona domaga się mocno uwagi, czułości, bliskości, nie czuje się wystarczająco dobra ani wartościowa. Przykleja się trochę, ma taką potrzebę zrośnięcia się z partnerem. Bardzo boi się odrzucenia, jest wrażliwa na najmniejszy sygnał odrzucenia. Dużo rzeczy też tak interpretuje i każdą rzecz, którą tak zinterpretuje, wrzuca jakby do jednego worka i dla niej to jest sygnał natychmiastowego uruchamiania potrzeby szukania bliskości z partnerem, czasem za wszelką cenę. Im cięższy ten worek z tymi powrzucanymi sygnałami odrzucenia, tym ona bardziej stara się o to, żeby się zbliżyć. I to nie przez otwartą komunikację, tylko przez zachowania protestacyjne, czyli na przykład przez prowokowanie kłótni, częste dzwonienie albo gwałtowne wycofywanie się. Generalnie chodzi w tym wszystkim o to, żeby zwrócić uwagę partnera. Oczywiście te zachowania wcale nie sprzyjają prawdziwej bliskości na dłuższą metę. One odpychają partnera, szczególnie partnera unikającego, który jest z kolei wrażliwy na manipulację i ograniczanie mu wolności. A dokładnie tak odbiera zachowania protestacyjne osoby lękowej. Jak tylko wyczuje, że coś takiego się dzieje, natychmiast robi krok w tył. Zajmuje się nagle swoją pracą, znika na jakiś czas, jest niedostępny. W ten sposób po prostu broni się przed bliskością, która dla niego oznacza pochłonięcie relacją i brak wolności. Tak naprawdę obie osoby w takiej relacji chcą bliskości, ale nie są w stanie jej przyjąć. Próbują po prostu zachować kontrolę. Osoba lękowa przez zachowania protestacyjne, a osoba unikająca przez dystans. Jak w takim razie wygląda dynamika takiej relacji? Mamy tutaj do czynienia z relacją typu przyciąganie, odpychanie i czymś, co nazywa się pułapką lękowo-unikającą.
To jest uzależniająca relacja, w której partnerzy w bezpieczny sposób mogą powielać schematy budowania relacji, które pozwalają im unikać bliskości. Jak to działa? Na początku jest wszystko super, bo nie ma za dużej bliskości. Partner lękowy generalnie dąży do tego, żeby być blisko z partnerem unikającym. Czasami może narzekać na to, że jest za mało czasu razem, że brakuje wspólnej przestrzeni, ale na tym etapie nie dzieje się tutaj jeszcze nic takiego strasznego. Osoba unikająca nie reaguje na początku źle na takie komunikaty. Raczej spokojnie to przyjmuje i niewiele mówi. Ale w miarę jak relacja się rozwija i budowana jest coraz większa bliskość, osoba unikająca zaczyna szukać sposobów na to, żeby utrzymywać dystans. Osoba lękowa oczywiście źle na to reaguje i próbuje się zbliżać, ale trochę spotyka się ze ścianą i to się powtarza wielokrotnie. Z czasem osoba lękowa zaczyna czuć coraz większą frustrację i lęk, zaczyna coraz bardziej narzekać na brak bliskości i na to, że relacja się nie rozwija. Zaczyna stosować zachowania protestacyjne, żeby zbliżyć się do partnera. Ale niestety te zachowania typu kłótnie jeszcze bardziej odsuwają osobę unikającą, która jest zdegustowana tym, że partner lękowy jest taki potrzebujący, mało samodzielny, zależny emocjonalnie. Osoba unikająca w całym tym układzie ma poczucie bycia przytłoczoną, prześladowaną i ucieka coraz dalej. Czyli im bardziej osoba lękowa protestuje przeciwko oddaleniu, tym osoba unikająca bardziej się oddala. W końcu dochodzi do tego, że partner lękowy może stwierdzić, że ma dość tych ciągłych starań, ciągłego upominania się i w jego pojęciu ciągłego bycia odrzucanym i decyduje się odejść. I tutaj dzieje się ciekawa rzecz, bo partner unikający nagle się budzi. A budzi się, bo już nie ma zagrożenia za dużą bliskością. W końcu relacja wisi na włosku, dlatego teraz wreszcie można zacząć bezpiecznie okazywać partnerowi lękowemu swoje uczucia, swoje emocje. Czyli na tym etapie wszystko, co partner unikający do tej pory tłumił, zalewa go, wszystkie te emocje go zalewają i on zalewa tym wszystkim partnera lękowego. Wie, że w tej sytuacji nie zostanie ani odrzucony, ani pochłonięty przez relację, dlatego sobie na to pozwala. Partner lękowy widzi tę zmianę i zaczyna mieć wątpliwości. No bo nagle dostaje od partnera unikającego wszystko, czego zawsze chciał. I tak zachęcony wraca do relacji i przez jakiś czas wszystko wygląda super. Wydaje się, że tak już będzie. Aż do momentu, w którym znowu zrobi się za blisko, a osoba unikająca zacznie się dystansować. I tak w kółko. Cykl się powtarza i to może trwać latami albo nawet do końca życia.
Można sobie w tym miejscu zadać dwa pytania. Co tak bardzo przyciąga do siebie te osoby i czy to w ogóle ma szansę się udać? Na pierwsze pytanie możemy odpowiedzieć na dwóch poziomach. Płytszym i głębszym. Na płytkim poziomie osobę lękową w osobie unikającej pociąga jej zdecydowanie, siła, niezależność, samodzielność, zaradność, zdecydowanie. A osobę unikającą z kolei w osobie lękowej pociąga jej wrażliwość, emocjonalność, jej delikatność. Te osoby się po prostu uzupełniają. Albo inaczej mówiąc, przeżywają przez siebie wzajemnie te rzeczy, których same w sobie unikają. Na głębszym poziomie sekret tego przyciągania wygląda dużo mroczniej, powiedziałabym, bo tak naprawdę tkwienie w pułapce lękowo-unikającej umożliwia obu partnerom bezpieczne odgrywanie schematu budowania więzi, jakiego nauczyli się w dzieciństwie, tak naprawdę w nieskończoność. I to jest schemat, który pozwala unikać bliskości. Obie osoby chcą dobrej relacji, ale wzajemnie napędzają swoje lękowe i unikające tendencje i wzmacniają zachowania, myśli i emocje, które uniemożliwiają im stworzenie bliskiej relacji. I cała ta sytuacja jest dla nich jednocześnie bolesna i bezpieczna, bo jest znana. Skoro tak, to czy w ogóle jest możliwe to, żeby taka relacja stała się lepsza, bliższa, bezpieczniejsza? Tak, ale. I to jest duże ale. Bo to jest bardzo wymagające i to wymagające od obu stron. Jedna osoba nie załatwi tutaj wszystkiego. Potrzebny jest wysiłek obu osób. Żeby to miało sens, najpierw dobrze byłoby mieć wiedzę na temat teorii więzi, stylów przywiązania i dynamiki pomiędzy nimi. Trzeba też znać swój styl przywiązania i styl przywiązania swojego partnera. Potem trzeba poobserwować, w jaki sposób te style konkretnie przejawiają się w konkretnej relacji. Trzeba poznać swoje reakcje i reakcje partnera. A potem, zamiast stosować zachowania protestacyjne albo totalnie się odcinać, trzeba nauczyć się komunikować w odpowiedni sposób. I to jest naprawdę duże wyzwanie, dlatego że obu osobom bezpośrednie wyrażanie swoich potrzeb i emocji kojarzy się z odrzuceniem. A przecież obie osoby się tego w tym układzie bardzo boją. Jaka to miałaby być w ogóle komunikacja? Na pewno taka, która jest prosta, wyraża emocje, a nie oskarżenia i pretensje, i taka, która uczy, jak postępować ze sobą, żeby wzajemnie realizować swoje potrzeby w relacji. Do tego oczywiście trzeba umieć słuchać. I te wszystkie warunki może spełnić coś, co nazywa się komunikacją bez przemocy. I to jest naprawdę dość popularny ostatnio temat i pomocna rzecz. Gdyby ktoś był zainteresowany, jest świetna książka na ten temat, która ma tytuł Porozumienie bez przemocy, bodajże. Napisał ją Marshall Rosenberg. Bardzo polecam dla każdego, nie tylko w kontekście stylów przywiązania, ale w ogóle.
Niestety czasami jest tak, że mimo tych wszystkich starań, całej wiedzy i całej chęci, żeby taka relacja przetrwała, tak się po prostu nie dzieje. Jest tak najczęściej z powodu tego, że jedna osoba po prostu odmawia pracy nad tym, żeby to się mogło udać. Kiedy tak się dzieje, niestety albo stety, jedyną opcją jest rozstanie. Bo tkwienie w takim układzie uniemożliwia obu osobom doświadczenie takiej relacji, jakiej pragną. A szkoda, bo to jest naprawdę możliwe. Nie trzeba się męczyć. Można albo sprawy polepszyć, albo jeżeli to niemożliwe, rozstać się, pracować ze sobą i znaleźć to, czego pragniemy gdzie indziej. I tym optymistycznym akcentem kończę na dziś. Jak zwykle, jeżeli uważasz ten film za ważny, przydatny dla siebie, podziel się nim z przyjacielem, polub go, zostaw mi swój komentarz. Jeżeli masz ochotę na rozmowę 1 na 1 ze mną, zapraszam po więcej informacji na stronę selfmastery.pl. A za dzisiaj bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.